Witajcie, tutaj Wilam. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję słuchawek lubianej przeze mnie firmy Edifier. Model, który będzie dzisiejszym bohaterem, jest to T W S jeden. Co ciekawe, jest on dostępny także w dystrybucji polskiej. Pudełko wygląda marketowo, ale wykonane jest z grubej tektury. Zestaw zawiera słuchawki, trzy pary gumek, przewód, niestety mikro U S B oraz paczuszkę z węglem aktywnym, która pochłania zapach. Etui ładujące wykonane jest z błyszczącego i niezbyt sztywnego tworzywa sztucznego. Z jednej strony wygląda fajnie i elegancko, z drugiej zaś trochę tandetnie. Po ściśnięciu potrafi skrzypić i rysuje się stosunkowo łatwo. Rozmiarami zbliżone jest do pudełka Sabatów E dwanaście. Zawias sprawia wrażenie solidnego i sztywnego. Słuchawki niestety również są błyszczące. Na każdej umieszczone jest nowe logo Edifiera o prostym, lecz charakterystycznym designie. Dioda niestety miga podczas używania, jednak na szczęście jest ona praktycznie niewidoczna w odróżnieniu od T W S pięć. Słuchawki są raczej spore. Nie rozpychają ucha, ale znacznie z niego wystają. Kryje się tam spora bateria, o czym później. Edifiery dobrze siedzą w moim uchu, tak samo też izolują. Dzięki stożkowatemu kształtowi wystają nieco, ale umożliwia to poprawienie słuchawek bez interakcji z panelem dotykowym. T W S jeden niestety nie łączą się automatycznie po otwarciu etui. Jak za starych dobrych czasów słuchawki do sparowania trzeba wyciągnąć. Magnesy odpowiednio zabezpieczają pokrywę przed otwarciem, a słuchawki przed wypadaniem, choć są słabsze od większości chińskiej konkurencji. Miałem pojedynczy przypadek, że kiedy włożyłem słuchawkę do etui, to ona dalej była połączona z telefonem, mimo że etui było naładowane. Za sterowanie odpowiada panel dotykowy. Pojedyncze jego dotknięcie wznawia lub pauzuje muzykę. Podwójne naciśnięcie prawej jak i lewej zmienia utwór na następny, a potrójne na poprzedni. Długie przytrzymanie nic nie robi. Nie wygląda to dobrze, szczególnie w porównaniu z ostatnio testowanymi Wavefun Xpods trzy. Jako że z moich Edifierów R jeden siedem zero zero B T jestem cały czas zadowolony, no to oczekiwania względem T W S jeden były wysokie. W skrócie, nie rozczarowałem się. Słuchawki grają raczej równo. Określając charakterystykę, to słyszę w nich zimną fałkę. Talerze perkusji ładnie rozbrzmiewają, a w basie nic mi nie brakuje. Nie jest tak głęboki jak w Wavefun Xpods trzy, ale T W S jeden na pewno nie są pod tym względem wybrakowane. Jak dla mnie, dźwiękowo, szczególnie w chińskiej cenie około sto dziesięć złotych, jest rewelacyjnie. Głośność maksymalna jest na wysokim poziomie. Na mały minus dość zauważalne szumienie na niskich poziomach głośności. Zasięg jest na przyzwoitym poziomie. Opóźnienie to zauważalne, jednak standardowe dla słuchawek Bluetooth około czterysta milisekund.
Tradycyjnie już pora na test mikrofonu. Tak zbiera on w warunkach pokojowych. Teraz szybki teleport na zewnątrz. Jak zbiera ten mikrofon? Ocencie sami.
Bateria to prawdziwy majstersztyk. Test ogniwa spowodował opóźnienie nagrywania o jeden dzień, ponieważ nie chciały się one rozładować. Dzięki ogniwu o pojemności sześćdziesiąt miliamperogodzin przy osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent głośności grały prawie osiem godzin. Ogniwo w etui to już bardziej przyziemne pięćset miliamperogodzin, co powinno naładować T W S jeden trzy do czterech razy. Uzupełnianie baterii odbywa się za pomocą nieszczęsnego micro U S B i jest sygnalizowane czerwoną diodą na froncie case'a. Dioda miga od jednego do trzech razy i oznacza to odpowiednio poniżej jednej trzeciej, od jednej trzeciej do dwóch trzecich lub dwie trzecie do stu procent w przypadku trzech mignięć. Co ciekawe, na pasku powiadomień procent naładowania zmieni się co dwie jednostki, a nie tak jak w przypadku większości testowanych słuchawek co dziesięć procent. Sprawdziłem dokładność wskazania dla pierwszych dwunastu procent i wygląda to całkiem obiecująco. dwa procent to średnio dwanaście minut słuchania dżentu przy stu procentach głośności. Podsumowując, Edifier T W S jeden nie są słuchawkami bez wad. Mają ubogie sterowanie, nie najmocniejsze magnesy i użyte materiały na pewno nie należą do najwyższej półki. Za to zachwyca bateria. Jakość grania także jest na bardzo wysokim poziomie. Charakterystyka jest bardziej uniwersalna niż ta w Wave Funach Xpods trzy. Słuchawki oczywiście zostawiają w tyle tańszą konkurencję, taką jak Haylou G T jeden. Edifier T W S jeden lądują właśnie na pierwszym miejscu wśród słuchawek polecanych do stu pięćdziesięciu złotych. A my możemy przejść do tablicy z zestawieniem. Jeśli chodzi o jakość dźwięku, no to tutaj myślę, że zasługują na miejsce pod Wizerami, ponieważ grają naprawdę przyjemnie, charakterystyka podoba mi się bardziej niż ta w Wave Funach Xpods. Wykonanie niestety pod Tronsmartami, ponieważ e, błyszczące tworzywo bardzo łatwo zbiera rysy. Wygoda jest w porządku, chociaż słuchawki e, wystają, a sterowanie nie jest najlepsze, także miejsce pod G T jeden należy do Edifierów. Bateria, no to tutaj myślę, że nikt nie będzie zaskoczony. Pierwsze miejsce. Mimo że ta w case'ie nie jest największa, no to jednak słuchawki grają najdłużej wśród testowanych przeze mnie modeli. Jeśli chodzi o cenę, no to tutaj będzie gdzieś pomiędzy Wavefunami a T jeden Pro. Kosztują w Chinach jakieś sto dziesięć, a w Polsce około sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu złotych. No i rubryka z oceną. Miejsce, które Edifiery zabiorą, to miejsce pod Wizerami. Używało mi się ich naprawdę w porządku. Wady, które one posiadają, nie są na tyle istotne, żeby je jakoś za bardzo zdegradowało w tej pozycji, e, jeśli chodzi o ocenę. E, także to miejsce według mnie będzie ok. E, no i teraz przejdźmy do ogłoszeń, a tych jest całkiem sporo. Po pierwsze, planuję teraz wypuszczać przynajmniej dwa filmy w tygodniu e, i chciałbym je dopracować pod tym względem, żeby dodać trochę animacji. E, właśnie w tym momencie uczę się obsługiwać e, Adobe After Effects.
I tutaj płynnie można przejść do intro, czyli to, co już prawdopodobnie zauważyliście. Ostatnio zasiliłem szeregi redakcji retest kropka com kropka p l. Moich widzów zapraszam na tą stronę, link oczywiście w opisie, a czytelników Retest zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jak pewnie się domyślacie, w redakcji będę zajmował się wideo recenzjami. Początek przyszłego tygodnia będzie to test tego właśnie fotela Huzero. W drugiej części tygodnia będę zabierał się za recenzję słuchawek typu T W S. Na grupie facebookowej wybraliście Q C Y T pięć. Jak widać, grupa ma moc, więc do niej zachęcam. Wszystkie linki w opisie. Na koniec zachęcam do zostawienia łapy, suba oraz do odwiedzenia innych moich filmów. Do zobaczenia, cześć!